Okej, hejka, słuchajcie, mam na imię Aneta, mieszkam dwadzieścia pięć lat w Irlandii. Witam na moim kanale. Dzisiaj wam jeszcze drugą rzecz chciałam e, powiedzieć, nawet ważniejszą niż to, co wcześniej mówiłam. Jeżeli oglądaliście, to mm, pierwszy raz w życiu poszłam na mszę tak zwaną, e, ja muszę to przeczytać, bo zawsze zapominam, e, trydencka, tak zwana łacińska, tak zwana tradycjo-, tradycjonalna, trad-, nie, trady-, tradycyjna, o, tradycyjna. Ja się na tą mszę długo, długo wybierałam. W ogóle jest na internecie możliwe znalezienia Latin Masses, chyba coś takiego się wpisuje, Irlandia, Ireland i wtedy możecie coś takiego znaleźć, chociaż to nie jest aktualizowane, także trzeba uważać, najpierw sprawdzić, czy to jest aktualne. No i pojechałam sobie jakąś godzinę stąd do Dublina, na drugą stronę Dublina, na, południo, na południo, południową stronę. Ja jestem z północnej, nawet nie z Dublina, a zza Dublina, od północnej strony. Także musiałam kawałek jechać autostradą i tak dalej. I pierwszy raz wzięłam sobie ze sobą syna. Pojechaliśmy na dziesiątą trzydzieści, to się nazywa Saint Kevin's, czyli Świętego Kevina Kościół. Zawsze mnie zastanawiało, jak to wygląda. Myślałam, że to jest bardzo takie, że tam kilka osób może przyjedzie, że to gdzieś tam w podziemiach i tak dalej, ale nie, normalna msza, dużo samochodów na zewnątrz, nawet nie miałam gdzie stanąć, także byłam zdziwiona. Tak sobie myślałam, że pewnie znajdę łatwo w niedzielę, tam wszyscy siedzą w domu i, i, i będzie łatwo znaleźć, nie będzie takiego, nie będzie korków, nie będzie tyle samochodów na ulicach, będzie łatwo dojechać i znaleźć parking i tak dalej. Nie było łatwo. Przyjechaliśmy i takie moje szybkie odczucia i um, jak mi się podobało i tak dalej. To jest, msza jest prowadzona w języku łacińskim. Ksiądz stoi twarzą do ołtarza. Ołtarz jest tak bardzo blisko jakby tego początku kościoła. Czyli i, i było tam chyba z pięciu ministrantów. Bardzo fajnie się zachowywali. Słuchajcie, w ogóle w Irlandii jest tak, że ministrantami już są teraz dziewczynki albo w ogóle ich nie ma. Jest bardzo w, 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 norma, w cudzysłowie w tych normalnych kościołach. A tam było ich pięciu ze świecami. Piękny chór, chór taki, śpiewanie. Um, miało się wrażenie, że jest się na mm, koncercie. I jeszcze to się tak pięknie z tymi organami współgrało, ta synchronizacja, to odbijanie się tego głosu po całym kościele, kościół sam w sobie ładny. Bardzo dużo ludzi, bardzo dużo ludzi do y, spowiedzi, z trzydzieści czterdzieści osób stało ten, do spowiedzi, chociaż to się przecież y, dzieje co, co tydzień, czyli nie ma problemu. Kobiety by miały zasłonięte włosy takimi pięknymi chustami, chustami albo takie przezroczyste chusty, na których było na przykład napisane Laudres. Laudres to się chyba nazywa tam, gdzie Maryja się w Francji objawiła. E, także pięknie wyglądało w ogóle w, w, spód, w spódni, w sukienkach, spódnicach, w długich e, spódnicach, tak to się nazywa prawdopodobnie. Słucha, mam, e, na co dzień mówię po angielsku non-stop od dwudziestu lat, także czasami jest tak, że zapominam słów. Um, dzieci grzecznie siedziały, nie było jakiegoś e, krzyku czy tam latania po kościele. E, co jeszcze? No, ludzie nie potrafili odpowiadać, znaczy ci, ci, co tam z przodu siedzieli, w ogóle kościół był pełen, pełen, wszystkie ławki pozajmowane. E, ci, co z przodu siedzieli, bardziej tak odpowiadali, bo widać było, że oni tam e, wiedzą albo mają, mieli książeczki, z których można było czytać już e, to, co się tam dzieje. No ci, co nie potrafili, no to nie wiedzieli, co się robi, to po prostu słuchali. Dużo się stało, klękało, siadało, więcej niż um, na normalnej mszy. Takie były czasami szybkie momenty, że trzeba było uklęknąć, przyżegnać się i wstać. Um, ale sama atmosfera nie, nie była nużąca. Wydawało mi się, że o, jak nie rozumiem, to mnie tak znuży, jakoś tam, nie wiem, przysnę, czy mój, mój synek się będzie nudził, ale nie, taka ta atmosfera mm, takiego anielskiego wręcz um, um, poczucia, że jesteś w takim specjalnym miejscu i te, te melodie i ta muzyka i ten śpiew um, tak człowieka nastrawi-, nastrajały, że wpadało się w taką e, ciszę i spokój i w sercu, i na zewnątrz. I nic nie rozpraszało, nie myślało się, my kobiety to tak mamy, że zawsze czy co tam na obiad, czy co trzeba kupić. Nie, wszystko, y, miałam takie wrażenie, że jesteśmy w takim, zatrzymaliśmy się, jeżeli chodzi o czas. I ten ksiądz zajmował się w sumie tym ołtarzem, tak nie, nie, rzadko się zwracał do nas. Oczywiście było, Ewangelia była czytana normalnie po angielsku. Mm, e, I, i, i w tym momencie też ksiądz powiedział, jak przystąpić do komunii. Do komunii um, podchodziło się w tak jakby, było, były dwie czy trzy ławki, bo było dużo ludzi, było dwóch chyba księży, tylko mężczyźni obsługiwali, dawali, wydawali um, komunię świętą, gdzie w irlandzkich kościołach kobiety to robią często y, przy księdzu. Są, y, są y, nie wiem, czy tak jest w Polsce, że, że jest pięć, po prostu oni to chcą zrobić szybciej, że jeden ksiądz sobie nie da rady, więc wzięli, nie ma ministrantów, więc wzięli kobiety, które da, wydają komunię świętą. Tam nie, tam byli tylko mężczyźni. Trzeba było mieć ręce pod, bo tam była taka jakby, jakby obrus, nie wiem, to też ciężko, ciężko, taka kawałek takiego białego obrusu, trzeba było te ręce złożyć i potem obrus położyć um, na klęczkach i na klęczkach do buzi się przyjmowała komunię, a właśnie w irlandzkim kościele jest także na, rę- na rękę. Także taka różnica. Um, trwało to może godzinę dziesięć minut. Um, I mówię, i, i, i przepiękne. Ja nie wiem, mam, miałam taki Po pierwsze się tak zastanawiałam ym, nad tym wszystkim, co się dzieje wokół mnie, a z drugiej strony miałam taką błogość i takie poczucie właśnie wyłączenia się z tego czasu, który mnie otacza i z tego wszystkiego, co w ogóle takie wyłączanie się ze świata. Ym, także byłam pod ogromnym wrażeniem, w ogóle tam e, była Polka, z którą miałam się spotkać, z którą wcześniej dużo mówi, rozmawiałam podczas pandemii, na przykład e, na temat e, tego, co się dzieje. Miałyśmy taki kontakt na internatach, a teraz miałyśmy okazję się spotkać, także jak wyszłam z kościoła, zauważyłam ją, to sobie chwilę porozmawiałyśmy i mówi, że można tam jeszcze do tyłu iść, jakieś ciastko, herbatka, ym, kawka, także to jest taki ym, y, jeszcze dla ludzi, w sensie, że ludzie mogą sobie zostać, po, po, porozmawiać, czy tam tworzyć, potworzyć rela- relacje, czy no tam na takiej zasadzie, tylko że my nie mieliśmy czasu, bo synowi e, obiecałam, że wrócimy szybko i będzie mógł się bawić e, z kolegami, ale następnym razem pojadę sama i zostanę. E, także w jednym wielkim skrócie e, bardzo warto, jakby było to bliżej, to na pewno byłabym e, co, co, co niedzielę. E, Na pewno będę wracać e, może raz na dwa tygodnie, raz na trzy tygodnie, zobaczymy. Wezmę następnym razem e, więcej rodziny, e, członków rodziny. E, I jednym słowem, e, jeszcze jestem pod wrażeniem. Jest już ileś godzin po czasie, a dalej o tym myślę. A jeżeli chodzi w ogóle o moją religijność i tak dalej, to słuchajcie, dwie rzeczy na temat, jeżeli chodzi o Irland, Irlandia, Polska, bo i jeżeli chodzi mnie indywidualnie, to ja wam mówiłam w innym odcinku o tym, jak u mnie wyglądało, jak to wszystko u mnie wyglądało, że ja zawsze byłam katoliczką, e, potem trochę mniej po prostu praktykowałam w cudzysłowie, a teraz wracam wręcz do tych bardzo, do tych tradycji, które były, które są już, które są już zapomniane w Polsce i na świecie. I coraz bardziej się tym interesuję, czytam pismo codziennie po dwadzieścia minut, odmawiam codziennie różaniec, za Irlandię odmawiam różaniec, bo Irlandia bardzo tego potrzebuje, tego, co tutaj się dzieje. Ja mogłabym to tak określić, że i, i Irlandia, i Polska biegną w stronę przepaści, z tym, że Irlandia, Irlandia biegnie, a Polska idzie. Taka jest różnica tego, co się dzieje wokół nas. A jeżeli chodzi o katolicyzm i w ogóle chrześcijaństwo i religię, słuchajcie, po dwudziestu pięciu latach mieszkania w Irlandii mogę stwierdzić, że jak skończy się religia, czy skończy się praktykowanie religii, wiara w Boga i tak dalej, albo robienia sobie z Boga takiego mojego Boga, że ja sobie teraz wybiorę, czy ja będę dziesięć przykazań, czy jedno przykazanie um, podstosowywać się pod to. Czy ja se pójdę do kościoła raz na rok, czy ja se pójdę co, co piąty miesiąc. Nie, bo tak właśnie wydarzyło się w Irlandii. W tym momencie, jak to wszystko się zaczęło liberalizować, tak się, tak się Irlandia posypała. Także możecie wierzyć mi, czy nie. Wszystkie statystyki wskazują na to, że jest coraz gorzej i to się zaczęło właśnie w momencie, kiedy ruszyli Kościół irlandzki, który był, który był mocny, tylko oczywiście wrzucili tam dwóch, trzech, czy co porobili skandale i te skandale poszły w eter i ludzie myślą, że Kościół, nasz Kościół jest skonstruowany tylko z pedo, no nie mogę mówić więcej. Według liberalnych mediów to jest tylko dwa procent księży w, w, w naszym kościele, ale w mediach jest to pokazywane w taki sposób, że co najmniej co drugi, co drugi ma z tym problem. Także bardzo uważajcie na to, co się mówi, ponieważ statystycznie więcej tego z dziećmi jest w innych kręgach, takich na przykład jak szkoła, skauci, gdzie jeszcze, nawet w rodzinach, wujkowie i tak dalej. Także to nie jest tak, że usłyszeliście dwa, trzy skandale na temat Kościoła katolickiego i to się musi dziać non-stop. Te skandale, które działy się w Irlandii, ostatni skandal tego typu wydarzył się dwadzieścia lat temu, a ludzie o tym mówią tak, jakby to co najmniej miesiąc temu się wydarzyło. Także tak można przerobić głowę, w głowie człowieka, że człowiek w ogóle już nie wie, co się, co jest faktem, a co po prostu jakieś tak emocjonalnie przeżywamy, ponieważ media nas w ten sposób ustawiły, znaczy nasze głowy, bo psychologia człowieka jest prosta, wystarczy się tego nauczyć, a później korzystać z tego, żeby manipulować ludźmi. Um, także jeżeli chodzi o tą mszę, każdego zachęcam, jedźcie, zobaczcie na własną, um, doświadczę, doświadczcie, doświadczcie po swojemu. Dajcie znać mi, czy byliście, czy byście chcieli być, jak będziecie, to dajcie mi znać, jak, jak to sami przeżyliście. Ale nie dość, że mamy przepiękne ostatnie dni, w ogóle nie wiem, co się dzieje z pogodą, bo lata nie było tak długo, ciepło i tak ładnie. To jeszcze tak jak wychodziło się z tego kościoła, no to miało się wrażenie w ogóle takiej błogości, e, taki, tak cieplutko, tak słonecznie i ci ludzie tak pięknie poubierani, tacy e, przejęci tym, co się tam dzieje. Widziałam, każda, każdy był skupiony na tym, co tam się dzieje, nie było takiego rozproszenia, nie było skakania, gadania, hałasowania.
E, coś pięknego, coś pięknego. I w tym świecie, który jest pełen różnego rodzaju hałasu, bodźców, nasz organizm, nasze oczy, uszy cały czas gdzieś muszą coś widzieć, słyszeć, wiadomości głównie są negatywne, to ym, takie uczestnictwo w takiej mszy to jest takie jak, jak kładziecie plaster na ranę. Ym, I w tym momencie to wyciszenie się organizmu jest tak potrzebne. Zresztą nie wiem, czy ja już was mówiłam o tym, że chyba nie, że w kilka dni temu oglądałam e, taki króciutki filmik o tym, że e, wystarczy dwanaście minut modlitwy, czy skupienia, czy medyta- medytacji e, e, dziennie. Te dwanaście minut, czym dla mnie jest różaniec na przykład, bo ja odmawiam różaniec jakieś piętnaście minut, e, zmienia, e, naukowcy, nauka, naukowcy zauważyli, że zmienia to strukturę waszego mózgu na lepszą. Znaczy ja to dokładnie nie wiem, jak tam chemia działa i tak dalej, ale jest powiedziane, że są zmiany w mózgu, na po-, pozytywne zmiany w mózgu po tym, jak się człowiek modli codziennie minimum dwanaście minut w skupieniu i w ciszy. Tak, także takie dzisiaj godzina uczestnictwa w takiej mszy świętej naprawdę działa nie tylko mm, w fascynujący sposób na, na duszę, ale też na ciało i to potwierdzają naukowcy. To nie jest tylko, e, powiedzmy coś, co nie jest do udowodnienia, tak? Także już nie będę więcej smęcić na ten temat, e, e, ale nie wiem, naprawdę Bogu, Bogu dziękuję dzisiaj, że mogłam w tym wziąć udział. Zachęcam każdego, to jest coś, coś niesamowitego, coś piękne, pięknego. Uważajcie, bo Franciszek chciał się tego pozbyć, ograniczył to, ale nie pozbył się całkiem, a ten papież, który teraz wchodzi, podobno jest bardzo dobry w prawie i możliwe, że to, co Franciszek chciał zrobić, że y, zmiany, które od dwóch tysięcy lat y, Kościół katolicki starał się ni-, y, niczego nie zmieniać, ale Franciszek wszedł i chciał zmieniać, to co, co chciał Franciszek, tak teraz ten kolejny y, po, pop, papież może chcieć y, y, zmienić, ale tak już pod względem y, prawnym, także mogą być, no, mam nadzieję, że to się nie wydarzy, ale nawet Braun jest sceptycznie nastawiony, też jest zdziwiony, że to jest, że to był kardynał z U S A, czy U S A nie miało nic z tym wspólnego przypadkiem, to znaczy głowy, administracja amerykańska. Nie wiadomo, co tam się dzieje, tak czy siak trzeba patrzeć na, na, na papieża. Papież nie jest nieomylny, tylko nauka Kościoła jest nieomylna i wiadomo Pismo Święte. Także w wierze katolickiej to nie jest tak, że co papież powie, tak mamy wszyscy to zaakceptować. On musi mówić tak zgodnie z Pismem Świętym i nauką tych dwóch, dwóch tysięcy lat. Nie może przyjść sobie ktokolwiek i to samemu samowolnie zmieniać.
Z Panem Bogiem, kochani, wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.